Powstanie styczniowe pozostawiło ślady w wielu miejscach województwa łódzkiego. W tamte czasy przenosi zwiedzających wystawa Czas walki i nadziei w Muzeum Ziemi Wieluńskiej. Ponad dwieście artefaktów daje świadectwo ostatniego zrywu niepodległościowego czasów zaborów ziem polskich. Na wystawie zgromadzono eksponaty ze zbiorów muzeów w Wieluniu, Łodzi, Warszawie, Krakowie, stowarzyszeń historycznych, a także kolekcji prywatnych. Możemy tam oglądać między innymi broń palną i białą, dokumenty, plansze z opisami historycznymi i sylwetkami dowódców oddziałów powstańczych, kopie obrazów, ryciny i stroje z epoki.
To nie był czas, kiedy istniało formalnie Wojsko Polskie, więc tutaj nie możemy mówić o żadnym rodzaju umundurowania. Właśnie ze względów pogodowych niewątpliwie starano się ubierać ciepło, ale to było po prostu zwyczajne, codzienne ubranie, więc jeżeli mówimy o powstańcu, który był szlachcicem, no to bardzo często właśnie ubrany był w taki strój, który, który ja tutaj w tym momencie replikę takiego stroju mam na sobie.
W centralnym miejscu sali muzealnej wyeksponowano mapę rozległego wówczas powiatu wieluńskiego, bo w jego granicach znajdowała się nawet Częstochowa z zaznaczonymi miejscami bitew i potyczek powstańców z zaborcą.
I Lututów. To była krwawa batalia, gdzie ponad stu powstańców zginęło, było wyciętych w pień, bo oni byli niedozbrojeni. Zresztą powstańcy, można powiedzieć, że walczyli z kosami, z szablami, z, z fuzjami myśliwskimi i trochę bronią rzeczywiście taką jak z tyłu za mną, taką profesjonalną, ale jej było dalece za mało.
Rodzinną pamiątką przekazaną do muzeum jest list naczelnika więzienia sporządzony po egzekucji powstańca przez Rosjan. Był nim wójt gminy Czarnożyły Jan Kober.
Skazanym przez Rosjan na powieszenie i ten wyrok został wykonany. Antoni Kober był członkiem władz, lokalnych władz tutaj rządu narodowego, tutaj na terenie powiatu wieluńskiego, za co właśnie został skazany na śmierć. A tym obiektem szczególnym jest list, który rodzina otrzymała, rodzina właśnie Antoniego Kobera, z informacją o wykonaniu wyroku śmierci.
Sporo miejsca poświęcono przywódcom powstania i lokalnym dowódcom oddziałów powstańczych na ziemi wieluńskiej.
To pamiątki w postaci zdjęć dowódców powstańczych operujących na tym terenie, takich jak Oksiński, Cieszkowski, to, to wybitne postaci, czy generał Taczanowski, dowódca wojsk w województwie kaliskim. Cały szereg spośród tych ponad dwustu eksponatów, które są zgromadzone na tej wystawie, obrazują czas od jeszcze tego sprzed wybuchu powstania i przekrój działań i pamiątek takich bardzo namacalnych.
Wystawę w Muzeum Ziemi Wieluńskiej można oglądać do końca marca.